Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam wszystkich serdecznie w programie Fortuna Wiedzy i oczywiście już zapraszam do wspólnej zabawy, do wygrywania pieniędzy. Jak widzicie, pierwsza zagadka z nami, więc już mam nadzieję się zastanawiacie nad czym? Nad imieniem na literkę K. Kto jako pierwszy poda mi tutaj rozwiązanie, czyli imię, które włożyłam do tej czerwonej koperty, zabierze oczywiście pierwsze 100 zł, więc już się zastanawiamy, przypominamy sobie, jakie znamy imiona, a ja przypominam zasady. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi tutaj na antenie. Więcej możesz się dowiedzieć na 366 stronie Gazety Telewizji Polsat. To co, kto już ma pomysł na imię na literkę K? Zastanówmy się. Dwie drogi do studia. Gwiazdka 7304 z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych 0704 304 304. Słuchajcie, to zagadka na skojarzenie i mam nadzieję, że bardzo szybko usłyszę tutaj rozwiązanie, więc jeżeli już przyszło ci do głowy jakieś imię, zapraszam. No, to jak? Proste imię. No, kto ma jakiś pomysł? Nie czekamy, nie czekamy. Wiecie, że w tym programie wygrywają osoby, które na pewno są pomysłowe, ale przede wszystkim osoby z dobrym refleksem. Osoby, które nie zwlekają, nie ociągają się, tylko jak mają pomysł, to włączają się do zabawy, nie czekając na to, aż ktoś ich wyprzedzi. No to co? Imię na literkę K. Przypominamy sobie, jakie tam znamy imiona, no nie wiem, znajomi, koledzy z pracy, koleżanki z pracy. Kto ma pomysł? Proste imię. Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią. Jakie to będzie imię?
Klaudiusz.
Klaudiusz. Jeszcze nie? Zapisuję w takim razie i czekam dalej, skoro nie Klaudiusz. Dobrze, ja tu podpisuję kopertę. Kto ma inny pomysł? Słuchajcie, tych imion na K, no, lista nie jest zbyt długa, a z każdą kolejną propozycją no, odpada nam jakiś pomysł, w związku z tym ta opcja się nam tutaj sporo zawęża. Nie Klaudiusz. W takim razie jakie jeszcze imię przyszło? Czy ktoś zdąży w tej ostatniej chwili, w tej ostatniej sekundzie? Halo, halo? Dzień dobry.
Halo?
Jakie to słowo?
Krowy.
Krowy, sprawdzamy. K, R, O, W, Y. I to się, proszę pana, zgadza. Gratuluję serdecznie, wygrywa pan 3000 zł, a ja że oczywiście mogę się z wami pożegnać i życzyć wszystkim miłego dnia. Jeszcze raz gratuluję wszystkim zwycięzcom. Do widzenia, pa, pa.